Aby osiągnąć jak najwyższe zarobki, warto polecać produkty, które cieszą się aktualnie dużym zainteresowaniem. Produkty w promocji są zawsze atrakcyjne dla klientów. Należy także regularnie sprawdzać, które sklepy oferują najwyższe stawki prowizyjne. Allegro oferuje szeroki wybór produktów, ale inne sklepy mogą oferować wyższe prowizje za konkretne artykuły. Wysokość stawek w poszczególnych kategoriach Allegro możesz sprawdzić w tabeli dostępnej w tym miejscu. Dla maksymalizacji zarobku, oprócz samego faktu generowania linków, równie istotne jest to, żeby umieszczać je w odpowiednich miejscach. Dołącz do dużych grup na Facebooku, gdzie użytkownicy często szukają opinii i dziel się nimi ze znajomymi. Zacznij od polecania produktów, na których znasz się naprawdę dobrze. Kiedy inni zobaczą, że jesteś w tym obszarze ekspertem, sami zaczną prosić Cię o rekomendacje.